Tak, modlą się cały czas i to wczoraj to dużo ludzi było. No i to tyle dni nie znika.
Chodzi o to, czy to jest jakaś sztuczna inteligencja.
No, Pana Jezusa widzę i tak jakby drugą twarz z, z prawej, nie, z, z lewej.
Myślę, że to są rzeczy nadprzyrodzone. Jakaś sztuczna inteligencja. Może Pan Jezus woła o modlitwę?
Jakieś objawienie chyba, no nie wiem, jakaś przestroga może.
Jakaś sztuczna inteligencja.
W Parczewie w województwie lubelskim przy ulicy Spółdzielczej według relacji świadków doszło do objawienia się twarzy Chrystusa na drzewie. Okoliczni mieszkańcy w rozmowie z nami odbierają to w kategorii cudu.
To jest cud. To jest cud, bo ja byłam w kilku miejscach, także ja wierzę. W Medjugorje byłam, w Fatimie byłam.
Gdzie pani na przykład
To mówili, że w nocy o dwunastej to, że ten, Pan Jezus płakał. Ale czy to prawda?
z tego drzewa?
Co?
Że tutaj z tego drzewa?
Tak. Pan Jezus płakał.
Tutaj z tego drzewa?
Tak. Co?
Jakaś sztuczna inteligencja. Jakaś sztuczna inteligencja.
Pan Jezus płakał. Ale czy to prawda?
Z tego drzewa?
Co?
Że tutaj z tego drzewa?
Tak.
Jak pani odbiera to?
To znaczy ja odbieram, że to jakaś siła Boża, bo jestem katoliczką. Coś nam jakieś wskazówki daje do myślenia.
Kogo pani widzi?